Czterolatki z przedszkola miejskiego nr 19 w Lesznie wysłały telegram do Świętego Mikołaja, a jak to zrobiły, opowiedziały w przedstawieniu, które obejrzeli goście, uczniowie szkół podstawowych nr 12 i 13.
Lenka chce dostać lalkę z dzieckiem, żeby nią mogła zwiedzić do parku na wycieczkę. Franek chciałby taki dźwig, który wsadza klocki w mig. Krzysiu by chciał dostać nowy zestaw klocków, żeby zbudować największą wieżę. A Julka chce albo pieska małego, albo dużego, żeby mogła się nim bawić w chowanego.
W przedstawieniu zatytułowanym Telegram do Świętego Mikołaja wystąpili aktorzy z grupy Zajączki. Czteroletnie dzieci znakomicie wypadły w swoich rolach. Na słowa uznania zasługują wszyscy biorący udział w spektaklu, tym bardziej, że trzeba było nauczyć się kwestii i choreografii. Naszym zdaniem wszystko wypadło znakomicie. Na pewno takiego samego zdania są uczniowie szkół podstawowych nr 12 i 13. Zostali zaproszeni do przyjaciół z przedszkola miejskiego nr 19, które mieści się przy ulicy Osterwy.
W wielkim sklepie z zabawkami, pełnym wystrojonych lalk. Nocą gdzieś za żaluzjami chce Arlekin wydać bal.
Przedstawienie to sukces nie tylko dzieci, ale także nauczycielek Iwony Polsakiewicz i Agnieszki Szkaradkiewicz.